To jest źródłem mojego pokoju, że w niewierze moich dzieci, w kłótniach mojej rodziny, w utracie pracy, w rozbiciu małżeństwa zapraszam Jezusa i z Nim to przeżywam. Rozszerzam więc definicję pokoju serca o obecność Jezusa. Bo może się zdarzyć, że w swoim życiu przeżyjesz brak trudów, brak cierpień, brak kłopotów, ale to wcale jeszcze nie znaczy, że twoje serce doświadczy głębokiego pokoju. To nie brak czyni mnie szczęśliwym. Brak to za mało, by przynieść mi pokój. Pokój mojego serca, pięknego ludzkiego serca, jest czymś więcej niż tylko brakiem trudów. To realna obecność Jezusa, który do mojego serca chce przyjść, niezależnie od tego, co aktualnie w moim życiu, w mojej rodzinie się dzieje. Więc głowa do góry.